Dobra, mordo, posłuchaj mnie. Jest taki challenge na amerykańskim YouTubie, mianowicie bawią się w super zombie. Jak wyglądają super zombie?
Nie wiem.
Rodzisz się i dostajesz wpierdol już w ciągu piętnastu sekund. Dzisiaj sobie <laughs> sprawdzimy, kurde, czy będę potrafił przetrwać nawet, nie wiem, pół minuty. O, to jest dramat. Zombie. O, to jest najważniejsze. Robimy sprinterów, robimy z nadludzką siłą, wytrzymałe. <laughs> Orientacja, korzystanie z drzwi. To może być ciekawe, otwierające drzwi zombiaki. E, zombie włączają alarmy budynków. O, ten zapierdala fajnie długo. U, mogę mu zabrać spodnie, pa. Dobra, chłop gotowy. Gra z wrażenia się aż skraszowała. O tak, ustawienie chyba hordy. <laughs> Na kurde, na maksa to nie był dobry pomysł. Jak to ledwo działa. Dobra, próba numer dwa. Zmniejszymy ilość zombie. No jest teoretycznie trochę lepiej. Nie wiem, czy jest sens brać broń. Patelnią w łeb dostanie zombie, jak podejdzie. Niech się w sumie nażre przed walką. Idziemy. Zobaczymy, jaki to będzie błąd. Wiecie co, ja tylko ich słyszę, ale nie widzę. Dobra, jest przypał, one biegają tam. Ja się chowam do chatki. O. Zio- ziomek nas widzi. Kurno, dobra. Dobra, będziemy się bić teraz. Powaliśmy pierwszego i idzie reszta. Nie! Wyjebał się! Chłopco przeżył tylko godzinę w grze. O, wyglądasz sexy. O, jest kolejna patelnia. Tak, jestem tutaj nieustraszonym kucharzem, który z zawodu jest ochroniarzem. Ja pierdolę. Co ona zrobiła? Dobra, <laughs> ja stąd uciekam. Dobra, dostał w łeb, ale jest... Kurwa. Dobra, biegnij, biegnij mordą, kurwa. Nie, <laughs> nie, nie, no, no. Dobra, na mniejszej ilości zombie poszło jeszcze gorzej. Może to się przyda. Zobaczymy, co on zrobi. Czy wy sobie kurwa żartujecie? Na sam start się odpalił alarm? <laughs> Nie mogę, to kurwa, na sam start alarm się odpalił. Ale rzeczywiście, patrzcie, jak on zapieprza teraz, bo ma y, nadmiar tego, adrenaliny. <laughs> siedemnaście minut, coraz gorzej. Nie, dobra, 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 dobra. Jak się znowu zrespię w domu, którym pieprznie alarm, to będzie chujnia. To nie, tam kolejny alarm dzwoni, no nie! No nie, to kurwa. Nie. A, pierdolę, dobra.
To sto rapk aj komentar pod filmem, jeśli ci mniej współpracuje możesz pulzekazakdoneja, którym nie spaz, link w opisie.
Nie ma alarmu. Jest git. O, jalapeno! Żryj. Mmm, dobre. Twoja ostatnia wieczerza nadchodzi. Teoretycznie, jak jeżeli nasza postać właśnie poje, to ma zwiększoną siłę i leczenie. Tym prędzej coś zrobimy tym zombiakom. O, szynka zamrożona. Jej, zamrożoną szynkę, kur... Gryź.
O, o, o. To pomaga przed tym, ugryzieniami w ogóle. Dobra, jest lepiej, jest lepiej niż wcześniej. Co tak głośno, kurwa, zamykasz? Zamykamy się w łazience i idziemy spać. Trzeba jakiś obmyślić plan. Jest wciul zombie. Jeden nas zaskoczy jakiś, no to zaraz przychodzi pięćdziesiąt innych. Fajnie byłoby przeżyć trochę dłużej, ewentualnie znaleźć autko i wtedy <laughs> już z tego auta nie wysiadać i tylko jechać na wprost. Jest auto, nawet dwa. Jest ich trzech teoretycznie, co nie? A z tej strony, jak zobaczę? No tak. Chuj mi w dupę. Ja tak bym po cichu wyskoczył tutaj. Ja se tu grzecznie przejdę. Jezus! Ta gra jest straszna w takim momencie na tym trybie. Zabij go. Dawaj. Będziesz pierwszym, który zabije jakiegoś zombie. Jest, kurna, zabity zombie. Dobra, uciekamy. Tyron, biegnij. Biegnij, Tyron. Pa, przypierdol. Dobra, kurwa, paki. Dobra, i się wypierdol, ja pierd... Nie. Ale dobra, zabił jednego zombie. O, czasopismo czytaj.
Tu jest napisane coś o alchemii.
Uuu, ale tu różowo. Ja, ja tu chcę mieć pokój. Ja tu się kładę, kurde. E, dobra, naszym celem jest zabicie dwóch zombiaków. I tak nie przetrwam <clears throat> do następnego dnia, nie ma szans. Kurtka, kurtka skórzana, to jeszcze jest gorzej przegryźć. Hmm, zobaczmy, co leci dzisiaj w telewizji. Ten moment, kiedy masz na full telewizor, ale zombie tak mają wywalone. Coś tam się już denerwuje. O, przyszedł, pa! Przyszedł chłop! Kurwa, chodź tu. Chodź, otworzę ci. Dobra, nie, wam obu nie otworzę. Nara, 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 nara. Okej, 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 okej. Dasz radę, dasz radę, dasz radę, dasz radę. Przez płotek, przez płotek, przez płotek, przez płotek. Zioł. Kurde, a przeskoczył przez płotek, normalnie, kurde. Ha. Jestem sprytniejszy. Oj, się już energia mi skończyła. Jest ich dwóch na razie. Trzech, czterech, pięciu, sześciu, kurna, już, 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 już po sprawie.
A jebie mnie to kurwa. Exit. Tak się wychodzi z
プロジェクトゾンボイット。